Cześć, tu Oluś i Tatuś.
Olusi
Siemanko.
niespodzianka.
Albo kolanko, kto tam co woli dzisiaj. Drugo, drugi odcineczek serii Tor Przeszkód, który zwie się SCREWBALL Scramble Level dwa, czyli wirująca piłka. Pamiętasz, bo sobie tłumaczyliśmy na polski wirująca piłka, czyli level dwa, co oznacza...
Tak. Tatuś, wygląda się.
Dobra, nie promuj tej marki, możesz łyka, chociaż nie wolno dzieciom pić. Przynajmniej do osiemnastego roku nie wolno pić takich napoi. To jest...
Ja takie piję od mm, czterech i pół lat.
Ta, ty pijesz Pepsi cztery i pół lat. No nie, Oluś, nie pijesz.
Od czterech.
Nie, napiłeś się może łyka, jak byłeś malutki, ale tak to ci nie daję. No dobra, ale nieważne, bo dzisiaj jest szkoda gadania.
Tak, więcej otwierania.
Więcej otwierania. Dzisiaj level dwa, czyli poziom wyżej, czyli będzie jeszcze trudniejszy.
Ale tatu, to się chyba rozładowało.
Nie, bo nie jest nakręcone, kochanie. Zegar trzeba nakręcić, wtedy on startuje.
A, no tak.
Dzisiaj drugą część otwieramy. Z tą sobie w miarę poradziliśmy, ale okazało się, że mistrzem w naszym domu pierwszego toru przeszkód jest kto?
To wiesz, czyli tajemniczy ryb.
Tobiaszek, czyli tajemnicza ręka. Później go
Bo on przeszedł na czasie to.
na czasie zdążył, prawie można powiedzieć, że w połowie czasu, bo się przycisk blokował, a tak to by zrobił to szybciej. Później go zawołamy, zobaczymy, jak przestawimy kamerkę na gry, to wtedy on przejdzie pierwszą i postara się na...
Tatuś, zobacz, pewnie tutaj tak na tym się będzie toczyć. Nawet to jest pokazane.
No, na tym jest pokazane. Tu wszystko jest pokazane na pudełku.
I tutaj tak będzie fajnie. Zobacz, tutaj tak.
No, bo to będzie przeskakiwało po takich schodkach. Tutaj wszystko jest. Zaraz wszystko będziemy robić. Tu już troszkę więcej składania, bo mamy trzy części.
Wow, tatuś, patrz.
Uuu. Zaraz, kochanie, poczekaj, rozłożymy. Tu mamy część do łączenia, bo te dwa tory można połączyć i zrobić jeden taki dłuższy. Co zrobimy na końcu i zawołamy tajemniczą rękę.
No pokaż.
To jest tu. Zaraz tam wszystko.
A jak to się łączy?
Zaraz zobaczymy, kochanie. Nie, to nie tu. Tu się będzie łączyć tu gdzieś jakoś.
Nie widzę tu. Wiem.
Coś kojarzę, że tu gdzieś jakoś, wiesz? Tutaj. O, i tu jest połączone wtedy, wiesz? I tu przelatuje, jak tu wrzucisz. Patrz, tu wpada. Poczekajcie, tu nie widać. Tutaj, nie wiem, czy pamiętacie, był koniec. Jak tu wpadnie, to ona się przetoczy i wpadnie do drugiego toru. Rozumiesz?
Wow, tak.
Wow. Tu mamy trzy.
Ja dzisiaj,
Co dzisiaj? Wyrzucamy to.
dzisiaj właśnie byłem u moich koleżanek i wczoraj.
Byłeś, aha, bo, bo tak, był na nocowaniu Oluś Ponczuś.
Nocowałem.
Czyli tatuś z mamusią mieli wolną chatę.
Bez rodziców.
Mm. Okej, bez rodziców, a rodzice bez dzieci.
Hmm?
Ej, myślisz, że gdzie to będzie?
Mamy dwie piłeczki. To będzie w drugim torze, żeby to pewnie spadało tu z tego, wiesz? Tak mi się wydaje. Zaraz zobaczymy.
Chyba...
Kuleczki na razie włożymy tu do tego.
Ale nie, tutaj chyba coś będzie trzeba.
Nie, no zaraz zobaczymy, kochani, tak? Tu rozpakowujemy i zaczynamy drugi tor.
Ta.
Tylko chyba będzie...
Ej, a tutaj nie ma na czas tego.
Czego nie ma na czas?
No, tej gry.
Jest. A, bo, no bo zegar jest w tej. Tak? Tu, tu możesz włączyć. Jak już jesteś super, hiper, no to wtedy... A, można go prze...
Oj, można go przestawić.
No faktycznie, widzisz? Można go przestawić. Zaraz wszystko zobaczycie. Mam nadzieję, zastanawiam się tylko, jak to ten tor połączyć.
Połączyć.
Albo to jest z tej... A nie, bo to jest tu. Zaraz wszystko będziemy robić.
To jest kozak. To jest kozak.
I tu. Czekaj. To łączymy.
Ja w ogóle to chcę sprawdzać. Tak, tutaj też są takie mini kolce, widzisz?
Mini kolce będziemy przeskakiwać. Zaraz wszystko będziemy pokazywać, jak przestawimy kamerkę, tak? Ale o czym zapomnieliśmy, Oluniu?
O, łapka w górę, subskrypcję i dzwoneczkę.
Subskrypcji i dzwoneczku, ding, ding, ding. Dawajcie subskrypcję.
Tak.
Wiem, że
Dobijamy do czterech tysięcy.
dobijamy do czterech tysięcy, na razie do trzech i pół. No trzy i pół no już może mamy, ale do czterech no jeszcze sporo. Troszkę zwolniło się tempo, no ale tak to
pięćdziesiąt dni może będziemy mieli.
może pięćdziesiąt dni, a może szybciej.
A
To wszystko zależy od tego, od Was i od tego, czy Ty, który jeszcze nas nie subskrybujesz, wciśniesz subskrypcję z czerwonego na szary.
o dwa.
Uwaga! Link do tych cudownych torów mamy w opisie.
Macie w opisie.
Naprawdę warto, jeżeli chcecie gry planszowe.
Nie, my mamy. My też mamy, ale widzowie też mają.
Widzowie też mają, mogą sobie kupić i wtedy jedziemy. Dobra, szkoda gadania, czas na granie.
Dwa.
To przełączamy kamerkę, do zobaczenia za chwilkę. Piu. I jesteśmy z powrotem. Pokaż się, Oluś. Hello. Juhu. Dobra, Oluś, zaczynaj przygodę z drugim torem level dwa. Zaczynamy od tego momentu. Wszystko widać, Oluniu, tylko nie zasłoniaj głową. Przechodzimy po schodkach. Wydaje się to dość proste, ale może nam zlecieć. Oczywiście...
Oj, o, o to chodziło.
O! Ale no, niestety musisz, mój chłopie, jeszcze raz zacząć. Oczywiście robimy sobie checkpointy, bo byście się zanudzili, bo robimy to tak naprawdę pierwszy raz.
O.
Pięknie, super. Tu wchodzi, tu pamiętasz, miało być...
Ustawić, ustawić, ustawić.
O, ustawi, no to Oluniu ustawiaj, ale nie zasłaniaj, kochanie, kamerki. Dawaj. I teraz pamiętasz, musisz zlecieć tam, gdzie jest ta dziurka. Czyli musisz przekręcić śmiało. Śmiało. O, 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 dawaj, dawaj. Dobrze, teraz drugą stronę. Dawaj, super. Dawaj, zaraz zobaczycie, bo tam jest taka dziurka, tą dziurkę. O, pokaż, gdzie jest dziurka.
To
Dobra, nie zasłaniaj, kochanie. Uważaj, teraz i zobaczcie, tutaj nam spadnie i tam jest dziureczka. Czyli Olusiu, Ponczusiu, wyszło ci galancie. Teraz tą dziureczką musisz przekręcać do góry, dawaj. Nie zasłaniaj, koteczku.
Gdzie mi...
Co wypadło ci z tej dziurki? No i daj, daj, kochanie. Dobra, żeby tu było, tata troszkę pomoże. Ciach, ciach, ciach. Dobra. Pamiętaj o główce, koteczku. I teraz delikatnie, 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 delikatnie. I mamy kuleczkę tu. I teraz Olu się kręci. Pamiętaj o kochanie o główeczce. Dawaj, jedziemy, jedziemy z koksikiem.
Nie za szybko, bo to wam wypadnie.
Nie za szybko, tak, bo wtedy wypada.
Jeden raz jak testowałem, to właśnie mi tak skoczyło.
Testowałeś, to ci... Aha. Okej. Dawaj, jedziemy. Olek, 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 olek. Jeszcze troszeczkę i mamy do przeskakiwania. Tak jest.
Dobrze.
Czyli coś podobnego jak było w pierwszej części. Dawaj. O. Jest! Przeskoczył za jednym zamachem, przeskoczył jedną przeszkodę. Teraz Oluniu naciskamy. Teraz troszeczkę mu przybliżę, żeby wam nie zasłaniał.
O.
Super. Zrobimy tak, ja usunę.
Teraz musi tu wpaść. To jest trochę trudne.
Teraz musi tu wpaść. Dobra, wpada tu i mamy tak jak, mamy tak jak yy, w salonach gier.
To jest trochę...
Uwaga, wystrzeliwuje się kulę. Jest, pięknie. I teraz musimy strzelić tutaj i żeby wpadła do tej dziurki, do tej, do tej.
Wow, wow. Oh my God.
Nie może wpaść do tej, ale chyba wpadnie do tej. Zablokuję. A nie, wpadła tu odpowiednio. I teraz bardzo delikatnie, Oluniu, ja ci przesunę, żeby ci było wygodniej. Widzowie też będą lepiej widzieć wtedy. Musimy powolutku ją przetoczyć tu. O, i gafa. Dobra, checkpoint. Dawaj, powoli. Potem tata najwyżej spróbuje, ale może ci się uda.
Oj, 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 oj,
Dobrze? Dobrze. Oj! Dawaj, ostatni raz Oluś próbuje. A potem wołamy...
oj,
Ta... Olek, skup się! Wołamy tajemniczą rękę, żeby przyszła pierwszy tor i drugi.
oj.
Zobaczymy, jak jej pójdzie. Dobra, teraz tata.
Ale bez czasu, bo to jest
Bez czasu, bo to jest dość... Wiecie, on będzie przechodził pierwszy raz, mimo że się uważa za mistrza.
trudne.
Hop, teraz tata. Oj, oj. I jest, taci się udało.
Dobrze, i ja to...
I teraz tu... O! <laughs> Nie, jednak nie wyszło. Nie zasłaniaj głową, kochanie. Je, brawo dla Olusia.
I teraz wołam tajemniczą rękę.
Dobra, słuchajcie, teraz sekund pięć. Tajemniczą rękę, wołamy tajemniczą rękę.
I zaraz wracamy. Siemanko, jesteśmy z powrotem. I co, o czym mamy pamiętać? O łapkach w górę, subskrypcji i dzwoneczku.
Łapki w górę, subskrypcji i dzwoneczku.
Teraz tajemnicza ręka, czyli Tobiś, brat e,
Powiedz coś tajemniczego.
Siema.
Olusia. Wpadajcie też do niego na kanał Tobi i Lego.
Wpadajcie do mnie na kanał, jeśli lubicie Lego.
Tobi Lego.
E, a właśnie, jeżeli te gry, pamiętajcie, link do takich gier w opisie, a jeżeli nie możecie znaleźć tego opisu, to wchodzicie w w w kropka korob kropka p l i tam są gry nie z tej ziemi i nie tylko.
Macie w opisie.
Możecie sobie zobaczyć, gry planszowe są the best. Uwaga!
Tak.
Tajemnicza ręka gotowa. Zobaczymy, przechodzi dwa tory przeszkód.
Chyba tak.
Uwaga, trzy, dwa, jeden, go!
Ale bez czasu.
Patrzymy. Nie no, zobaczcie jak to zrobi. Nie wiem, czy pamiętacie, jak nam to wychodziło. Nam nie wychodziło. Pyk. Jest tutaj.
Pamiętaj, to nie jest gra na czas.
Spokojnie, żebyś przeszedł. Zobaczcie, jedzie. Opsia, lopsia. Hop, nie to. Skupienie, zobaczcie, ciach. Ciach bajera.
Ale to będzie trudne troszkę.
Niestety tu nam się coś przyblokowało, ale nie szkodzi. Nie, nie robimy tego na czas. Hop. Tak jest, pięknie, ależ mu idzie, dawaj. Dobrze. Tobi, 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 Tobi i Lego.
Tobi, Tobi i Lego, Tobi i Lego, Tobi i Lego, Tobi i Lego, Tobi.
Drogi kolego, dobry Lego. Dobra, już bez Lego. Uwaga. Dobra, jest. Zobaczcie, już jest na samym końcu. Piłeczkę przetacza. Ciach. Zobaczymy, czy mu wyjdzie. Przeszedł pierwszy tor. Nie, goddamn. Masz drugą próbę, dawaj.
A, jak blisko!
O, leciućma.
A, nie umiem. Nie, zawsze z tym mam problem.
O. Jest. I przeszliśmy
Jest! Udało.
Mieć trzy szanse.
na drugi tor.
Tylko
Odsuwamy na razie. I Ponczuś.
te, muszę wam powiedzieć, widzowie, tego jeszcze nie grałem, więc tu będę na żywo.
Yy, nie, pierwszy raz, naprawdę nie dotykał, nawet nie daliśmy, chciał spróbować, ale pierwszy raz to robi. Prawda, Oluniu?
Mhm. A dobrze mu idzie.
Zrób tak, żeby cię było, Olusiu, widzieć.
Zobacz.
Dobrze mu idzie, ale zrób tak, żeby cię było widzieć.
Yy,
Tu ci podpowiemy, tu musisz mieć to, dobrze.
Oleszku musisz nastawić, tak?
Dobra. Dawaj, teraz musisz zrobić tak, to ma ci pospadać, tam masz taką dziurkę.
widzę, widzę.
I w tą dziurkę, jak ci wpadnie już tam, to musisz tu do góry przetoczyć, żeby ona wypadła.
Tutaj
A weź niżej, kochanie, żeby to było widać. O! Troszkę tak. Robimy tak.
gra na czas oczywiście.
Ale nie przeszkadzaj mi. Dobra. I teraz delikatnie musisz kręcić tym, delikatnie.
Yy.
Dawaj. To biś, to biś, to biś, to biś.
Ale nie oszczędzaj się.
No właśnie, troszkę szybciej, bo my nie mamy tyle czasu na nagranie, nie?
A, a, a.
Ale no właśnie.
Oj, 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 tu jest, widzę bardzo, cień, bardzo cienko, więc nie wiem, czy mi spadnie ta piłeczka.
Dobra.
Oj, oj, oj.
Dasz radę. I no, dawaj.
Oj, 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 oj.
Uff. Gapa dobra, ale zaliczam ci i jedziesz dalej.
Aaaa! Coś spadło.
A tu
A, już druga, dobra, dawaj.
A, za mocno! A tu co się dzieje?
O, trzecia.
Tu co trzeba zrobić, bo...
Tutaj. No musisz przeskoczyć.
A, przerzucił.
O, <laughs> dobra, dawaj. O, mocno. Chłopie, no co? O, teraz musisz kręcić, tylko nie za szybko, nie w tą stronę.
O, teraz...
tutaj, żeby wpadło do tego. Widzisz?
O, znowu kręconko, kręconko, kręconko.
No, to, to, to. Kręconko. Everybody pomarańcze, zobaczcie, gramy całą rodzinką.
Kręcimy, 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 kręcimy.
Oluś, Tatuś i Tobi.
Teraz. Teraz...
Uwaga, tak jak na grach.
Uhu.
Tu wpaść do tego.
Tak, ja nie pamiętam, jak się nazywają te gry.
Bilard chyba to się nazywa.
Nie, to nie Bilet. Bi Bilet to co kikiem robisz.
Znaczy, nie, ja wiem, że kiki, ale nie, no jak to się nazywa? Yy, co tymi dwoma, o Boże.
To jest trudne.
Właśnie też...
Mgła mózgu.
Ja też o tym myślę, tylko... A to co to, to, to?
No dawaj, próbuj. Może weźmiesz sobie tak, będzie ci wygodniej. O, jest, teraz tu musisz.
O, poszło? O nie, teraz to.
Zobaczymy, czy wpadnie mu w odpowiednią dziurkę. Uwaga, kręcimy. Odpowiednia jest ta.
O
A jak tu, to musisz od nowa. Jest!
Jest!
Dobra.
Udało się! A teraz...
A to będzie bardzo trudne.
No i teraz tu bardzo delikatnie, bardzo delikatnie. Nie możesz tak na maksa, bo ona wypada.
Ojoj. Aha, bo to jest bardzo...
Dawaj. O, która już?
Aaaa!
To już jestem.
Chyba, y, chyba
Gang, gang.
Czwarta.
trzecia czy czwarta?
Uwaga.
Gang.
O!
O Jezu, piłeczka uciekła. Dobra, mamy
Dobra, mamy
Uuu.
zapasową.
zapasową. Dawaj, o, e, Tobi Lobi.
A mam podnieść?
Dawaj. No zaraz podniesiesz, później podniesiemy.
Zaraz podniesiesz.
Dobra, dawaj.
Tutaj trzeba naprawdę leciutko.
Naprawdę leciutko, bo to jest wypada, nie tak jak w tamtym poprzednim.
O, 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 a tu co trzeba zrobić?
A, bo nie, a, bo nie było tora.
A, bo... Z...
Dobra, uwaga i zobaczymy, czy tu mu wyjdzie. Yeah, brawo.
Udało się!
Super osko odlotosko.
Dużo, dużo przeszkód było, ale się udało.
Dziękujemy. To było naprawdę czaderskie.
Ja wyłączę torem przecież.
Torem przeszkód, ale zanim wyłączysz, kochanie, to co?
Łapki w górę, subskrypcje i dzwoneczek.
Dziękujemy za gry Tomi, więc więcej gier Tomi macie na koro kropka p l.
Promujemy też promujemy troszeczkę.
Co prom?
Wpadajcie widzowie nasi na kanał Tobi i Lego. A znajdziecie różne
Tobi Lego, czyli do braciola Pipopola Olunionia. Słuchajcie, to trzymajcie się cieplutko. Do zobaczonka. Mam nadzieję, że chcecie też takie odcinki o innych grach, nie tylko na telefonie i na konsoli, czy lub na komputerze, tylko gry planszowe, bo są naprawdę ciekawe i można grać wiele osób i są emo emocjonalne i są emocje podczas gier.
recenzjonalne.
Dobra, kochani, buziaczki, żółwiki, piąteczki, główeczki.
Albo nie, włączę tym.
Dobra.
Tak na końcu, jak kliknę, to włączę to.
Dobra, uwaga. Olek wyłącza tym zegarkiem klikanko. Poczekajcie, przysunę go. Uwaga, dawaj, Olek.
Pa!
No.